Rzecz cała zdarzyła się grubo przed wiekami w zamku kurozwęckim, gdy panem na włościach był Jan Lanckoroński, łowczy sandomierski. Ponoć miano swe Lanckorońscy brali stąd, iż mężowie z tego starodawnego rodu zawsze do boju stawali z kopią, czyli, jak mówiono z niemiecka, lancą, w każdej chwili gotowi zginąć za króla i ojczyznę, to jest koronę. Pieczętowali się natomiast herbem Zadora, co w polu błękitnym wyobraża głowę lwa srebrną, ziejącą ogniem. Od owego żaru buchającego z pyska bestii skrzykiwali się lanckorońscy, czy to na bitwę, czy na sejmik zawołaniem „Płomienie!” Miał Jan z Anną Poraitką dwójkę dzieci. Pierworodnego Krzysztofa i młodszą Annę. Dumą i radością niezmierną napawały magnata postępki syna, który zarówno ćwiczeniem rycerskim, jak też przymiotami serca i umysłu jawił się godnym dziedzicem fortuny. Choć dawał to po sobie poznać nader rzadko. Po tysiąckroć milszą była mu bowiem córka. Pewnie dlatego, że wzięła po matce nieziemski powab. Kruczoczarne loki, szczupłą twarz o cienkim nosie, wydatnych malinowych ustach, z delikatnym meszkiem nad górną wargą, dużych, ciemnych oczach pod wąskimi łukami brwi, dłonie o długich, subtelnych palcach, łabędzią szyję, spadziste, białe ramiona, wysmukłą kibić. Gdy tak szła między ludźmi, z włosami rozdzielonymi pośrodku, ujętymi wąską przepaską i przykryte przejrzystym welonem, z kosmykami zachodzącymi aż na podbródek, w ulubionej czerwonej sukni, z dyskretnym złotym haftem i kwadratowym, czarno oblamowanym wycięciem, na którą rzucony był płaszczyk błękitny ze złoto-żółtą podszewką, z długim sznurem paciorków spływającym na dekolt, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki milkły wszystkie głosy. Oczy zwracały się w jeden tylko punkt. Na nią. A z piersi tu i ówdzie mimowolnie wyrywał się jęk zachwytu.
Ale prawdziwa siła tego żarliwego uczucia Lanckorońskiego do córki tkwiła w czym innym. Otóż jeszcze jako kilkuletnie dziecko pewnego razu Anna ciężko zaniemogła. Sprowadzeni z samego Krakowa medycy po zbadaniu chorej bezradnie rozkładali ręce. Dla dziewczynki nie było już ratunku. Wtedy w zamkowej kaplicy pan Jan ze łzami w oczach przed kapelanem zaprzysiągł skrycie na krucyfiksie, że jeżeli dziecko ozdrowieje, odda je na służbę Bogu do klasztoru sióstr Klarysek w Sączu. I stał się cud. Anulka, jak ją pieszczotliwie wołał, szybko powróciła do zdrowia. Z roku na rok piękniała panna Lanckorońszczanka. Z roku na rok posępniał ojciec świadom, iż nieubłaganie zbliża się czas bezpowrotnego rozstania z córką. Postanowił jednak opóźnić ten dzień tak długo, jak tylko się uda, w bluźniarczej nadziei, że nigdy nie nastanie. Zaczął rozpieszczać i rozmiłowywać pannę w zbytku, by nawet nie pomyślała o życiu w habicie. Przyzwyczajona do otaczającego ją zewsząd przepychu i podziwu, Anna stała się próżna i samolubna. Zalotników spraszanych licznie do zamku przez ojca, mimo świetnego ich pochodzenia, manier i urody, odprawiała z drwiną. Za nic miała gorące wyznania. Kpiła ze składanych sobie hołdów, gardziła podarunkami, rada widząc oblewając się rumieńcem wstydu rozkochanych do nieprzytomności młodzieńców, którym z jej rozkazu podawano czarną polewkę. Bolał nad tym szczerze ksiądz zamkowy, jedyny świadek ślubu złożonego przed laty.
Pragnąc sprowadzić duszę dziedziczki z manowców, podczas spowiedzi wyjawił rodzinny sekret i ukazał dziewczynie prawdziwe jej przeznaczenie. Wzburzona ukrywaną przed nią tajemnicą, targana wyrzutami sumienia, Anna pobiegła do komnat ojca. Wykrzyczała mu w twarz, że za jego przyzwoleniem prowadziła życie niegodziwe i grzeszne, za które niechybnie spotka ją kara Boża. Oszalały z gniewu Lanckoroński przegnał kapłana z zamku i na oczach służby podeptał krucyfiks. A dla okazania wrogości Kościołowi katolickiemu przeszedł na arianizm. Wypędził z Kurozwęk zgromadzenie kanoników regularnych luterańskich i zagarnął bogate uposażenie klasztoru. Usunąwszy wszelkie ozdoby z miejscowego kościoła, przemienił go w zbór. Anna, mimo nalegań ze strony ojca, pozostała wierna wyznaniu swoich przodków. Godziny samotności spędzone na modlitwie, do zamku bowiem przestali zaglądać kawalerowie niechętni nowej wierze pana na Kurozwękach, pozwoliły jej z czasem pojąć bezmiar ojcowskiej miłości. Wszak dla niej wyparł się wiary w Trójcę Świętą i opatrzność Bogurodzicy. Zrozumiała też, że tylko przykładnym życiem w zgodzie z Bogiem, ludźmi i własnym sumieniem spełni obietnicę złożoną przez ojca. Wyszła więc za mąż za dobrego człowieka, z którym doczekała się gromadki dzieci, ku niewysłowionemu szczęściu swego rodziciela. Mieszkańcy Kurozwęk zapamiętali Annę z Lanckorońskich jako czułą, ciepłą, wrażliwą na krzywdę ludzką panią. Konając, miał Jan Lanckoroński powiedzieć: ja, ojciec, zostawiam w moje miejsce dla mych włościan matkę, a matka lepsza od ojca.